Witam Państwa, to będzie parę sekund na YouTube'a. Serdecznie Państwa zapraszam na materiał z panem prezydentem Janem Zbigniewem Potockim, który skomentuje sytuację z panem Wąsikiem i z, pa, i z panią, i z panem Kamińskim, przepraszam, pod tytułem Odniesienie się prezydenta drugiej Rzeczypospolitej, czyli dokładnie prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, bo tamten uzurpator i samozwańca Jana Zbigniewa Potockiego do nielegalnego ułaskawienia wyrok, wyroku. Wyroki neosędziów nie uwa- nie, nie, są nieważne. Tak jakoś by powinno być. Jeszcze obrazek pokażę, co pokazałem w, w części na Rumble, co zamieściłem. I to wygląda tak. Obrazek pod tytułem Demotywatory. Żona Kamińskiego jest sędzią, protestując neguje wyrok sądu. Czyli de facto to, co pro, protest, protestowało. Po lewej, po prawej, przepraszam, jest ta, ta pani, która protestowała i teraz porównanie. To tak jakby strażak podpalił remizę, a policjant okradł radiowóz. Przy okazji zapraszam Państwa jeszcze na różne materiały dotyczące na portalu Rumble. To bardzo ciekawe pozycje zamieściłem tu. Dziękuję Państwu za uwagę i do zo!